Na początku września w całej Polsce oprócz lekcji ruszyło także pogotowie protestacyjne. Strajkują nauczyciele, domagając się 20-procentowych podwyżek oraz większych nakładów na edukację i wychowanie. 1 września nauczyciele zrzeszeni w Związku Nauczycielstwa Polskiego rozpoczęli akcję protestacyjną, na razie spokojną, z flagami, plakatami, materiałami informacyjnymi. Nauczyciele są sfrustrowani, bo jak twierdzą, zarabiają zbyt mało.
Po podniesieniu już wynagrodzenia nauczycielom tym wstępującym do zawodu, to ci nauczyciele zarabiają na poziomie płacy minimalnej. Brutto jest to 3000, około 3400 zł, więc netto dostają, no wiadomo, że poniżej 2000. Nauczyciel wstępujący do zawodu, pierwszy, drugi rok pracujący, nie ma dodatku stażowego, nie ma, często ma minimalny dodatek motywacyjny, albo jak wstępuje pierwszy rok, no to w ogóle, bo sobie go nie wypracował.
Nauczyciel dyplomowany, czyli ten o najwyższym stopniu awansu zawodowego, otrzymuje około 4200 zł brutto plus średnio 15% dodatku stażowego. Na rękę jest to niewiele ponad 3000 zł po nawet 40 latach pracy. W ocenie związkowców to pieniądze niegodne nauczyciela. Związek zarzuca rządowi, że ten zawyża zarobki, podając średnią kwotę 6000 zł.
W skład średniego wynagrodzenia nauczyciela wchodzi wynagrodzenie zasadnicze, wszystkie dodatki, w tym dodatek motywacyjny, stażowy, nagroda jubileuszowa, jeżeli nauczyciel dostaje taką nagrodę, w ogóle nagrody, jakie dostajemy z okazji Dnia Nauczyciela, ale to są wybrani nauczyciele, którzy takie nagrody dostają. Wchodzi nawet odprawa emerytalna, wchodzą dodatki funkcyjne dyrektorskie i innych osób na stanowiskach, więc to się uśrednia. I wtedy przelicza się na etat, na płacę nauczycieli. To wszystko wrzucone do jednego worka, z tego się robi średnią, więc wychodzi, że no, my zarabiamy 6 tysięcy.
Jak wyliczyła Urszula Sztek-Dobroś, w kwietniu w polickich placówkach braki kadrowe dotyczyły około 160 etatów. Wakaty nie były tak widoczne, bo szkoły ratowały sytuację nadgodzinami i zatrudniając emerytów. Wielu nauczycieli pracuje w kilku szkołach, dojeżdżając nawet do Nowego Warpna.
Teraz wiadomo, aneksuje się te arkusze, więc pewne zmiany dochodzą, ale wprowadzono również nowe stanowisko specjalnego, prawda, pedagoga specjalnego. Więc tutaj też dyrektorzy mieli problem, aby taką osobę pozyskać.
W nowym roku szkolnym lista problemów, z którymi muszą się zmierzyć nauczyciele, jest długa. Kryzys kadrowy, napływ uczniów z Ukrainy, nowa matura i nowy przedmiot historia i teraźniejszość, a także ogólna drożyzna. O nowych nauczycieli jest trudno, a starzy coraz częściej zmieniają profesję, By zarabiać więcej. Do lokalnego oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego należy około 170 osób przy ogólnej liczbie ponad 600 nauczycieli zatrudnionych na pełen etat w placówkach gminnych i powiatowych.